Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Mini Metro. Moi drodzy, Maciej odniósł wspaniały sukces w Londynie, w związku z tym, że jedno z europejskich miast rozwalił jak dzikie. Postanowił teraz rozwalić niemiecką komunikację. Ta niemiecka komunikacja podobno jest najlepsza ze wszystkich. Więc Maciej udowodni, że niemiecka komunikacja jest gorsza niż metro w Warszawie. I teraz tak, moi drodzy, to co się dowiedziałem na przykład z poprzedniego filmu, to jest to, że mm, kiepska sytuacja jest taka. Zobaczcie, że na kwadracie wsiada kółko i trójkąt, na trójkącie jest kółko, na kółku jest trójkąt. Co jest istotne w tej grze? Istotne w tej grze jest to, moi kochani, yy, Boziu. Halo, ja tam chcę dojść. Dobra. Istotne w tej grze jest, moi kochani, to, że dany pasażer, czyli to kółko, on przyjmie pasażerów z kółkiem, ale odda wszystkich innych, nie? Więc jeżeli połączycie sześć kółek pomiędzy sobą, no to z pierwszego kółka zabierze wagonik pasażerów i nawet nie stanie, bo nie ma żadnych kółek, żeby, żeby oddać. I jest to tego typu właśnie problem. A my już mamy kilka linii, my jesteśmy już kozacy, kozacy, mamy kilka linii. My, kozacy, mamy dużo linii, ale na razie sobie poradzimy z jedną linią, bo jesteśmy bogowie tej gry i sobie radzimy z jedną linią. Na kwadracie jest kółko, na kółku jest trójkąt, jasne. Chodzi o to, że jak przystanek pokazuje, że przyjmuje kwadraty, to odda, wypluje każdego innego typa klienta, aby nie kwadrat. Więc w sytuacji, kiedy łączycie same kółka po so- między sobą, yy, odczuwacie taki problem, że na pierwszym przystanku złapie wszystko, tylko nie kółka, na drugim nie ma co oddać, bo nie ma kółek, więc przejedzie i znowu tu się zbierają pasażerowie z kółkiem, na trzeci dojedzie i znowu i tak dalej, i tak dalej. Rozumiecie, o co chodzi. Czyli łączenie przystanków jest na tyle istotne, że trzeba też łączyć te przystanki naprzemiennie, nie? Żeby on na każdym przystanku mógł spróbować kogoś wyrzucić i kogoś dodać do przystanku, nie? My na razie budujemy sobie jakąś jedną gigantycznie dużą linię, pomimo tego, że mam dostępne jeszcze dwie linie i dwie lokomotywy na tych linii, więc nie wiem, czemu my budujemy takiego gigantycznego kloca, ale no, na razie z, zdaje rezultat, więc jest ok. Zobaczymy, co się, co się wydarzy. Na razie nigdzie nam się nic nie przepełnia. Tutaj wysiądzie aż pięć trójkątów teraz. Naładują się dwa kółka, które wysiądą tutaj. E, które wysiądą tutaj. E, a przeciągnijmy tą linię, zabierzmy te trójkąty. Wsiądą trójkąty. Tu dosiądą jeszcze dwa trójkąty, a w zasadzie jeden. Nowa lokomotywa, dziękuję. I e, mam zero tuneli, weźmy wagon, bo ja to się boję takich rzeczy. No i tu jest problem, bo jeden pasażer, widzicie, tutaj już nie wsiądzie, ale za to tutaj wysiądzie pięć trójkątów, wsiądą cztery kółka. No i zaczyna się pewnego rodzaju problem. Dodajmy mu ten wagonik, niech on tam łapie trochę więcej tych pasażerów.
Jeszcze się nie denerwuję, jeszcze nie będę tutaj reorganizował tego mojego metra, bo tutaj wysiądzie kupa kółek. My możemy nawet sobie tą linię trochę urozmaicić, dodając jeszcze jedną lokomotywkę, żeby sobie zbierała kolejnych klientów. No i ona sobie ładnie leci w kółeczku. Wysiądą kółka, wsiądą trójkąty i kwadraty, dosiądą jakieś trójkąty i kwadraty. Także jak widzicie, jak już nawet same są dwa połączone dwa kółka, to już stanowi problem, bo nie ma jak odebrać wszystkich pasażerów, nie? Więc generalnie te kółka powinniśmy się starać budować te linie tak, żeby jak najrzadziej, ale najlepiej w ogóle dwie takie same figury nie następowały jedna po drugiej, nie? Żeby była szansa, że ktoś wysiądzie i ktoś wsiądzie. Oczywiście tutaj nasz wypakowany w kosmos pociąg odbierze trochę pasażerów. Oho, i tu mamy problem, bo nie mamy, nie mamy kolejnej, kolejnego mostu teraz, kolejnego tunelu, a w związku z tym nie mamy jak się tutaj przebić, a w związku z tym mamy problemy organizacyjne takie, że musimy jeden z tunelów, jeden z tunelów musimy tutaj poświęcić na nasze życie. No i to jest czas na pauzę. To jest czas na pierwszą pauzę, taką pierwszą taktyczną pauzę. Mamy dostępne dwa tunele, moi kochani. Mamy dostępne dwa tunele i mamy dużą, dużą rzekę, tak? Bo mamy tu tunel dostępny, który zużyliśmy i tu. I musimy przez to połączyć się i tu, czyli musimy jeden z tych tuneli odzyskać i musimy sobie jakoś z tym poradzić. Mamy dostępne też trzy linie, więc jesteśmy w całkiem dobrej sytuacji organiz- organizacyjnej, więc możemy nawet zastosować taktykę Macieja, czyli, czyli, czyli taktykę Macieja, czyli e, taktykę spalonych mostów. To jest najlepsza, moi kochani, taktyka na początkowym etapie gry, ponieważ nie denerwuje was niczym, jest fajnie. Top. Halo, czego ten pociąg nie chce się wyładować? Halo. Dobra, jeszcze go tutaj troszeczkę przyciągniemy, niech on tutaj zginie. Dobra, pauza. To jest najlepsza taktyka na początek, bo jeszcze tych punktów jest mało, można to sobie poorganizować. No i teraz na pewno jedną linię byśmy zrobili tu na górze. Mamy trójkąt, kółko, kwadrat, kółko, trójkąt, nie? E, musimy się połączyć z tym, więc mamy w ogóle tylko dwa tunele, nie? I to jest problem. Jeden tunel musi połączyć nas z tym punktem. No i teraz pytanie, czy łączymy się tu i wychodzimy tu, czy łączymy się tu w dół i wychodzimy tu, tak? No bo nie mamy innej opcji, jak mamy dwa tunele, a musimy się znaleźć i tu, i tu, i tu, to musimy, nie mamy opcji, żeby wejść tak i tak, więc albo idziemy tu w dół, albo idziemy tu w bok, nie? Jeżeli pójdziemy tu w bok, to będziemy musieli tu iść na przykład w dół i stanąć tu, tak? Nie mamy już tunelu na połączenie powrotne, nie? Czyli ten autobus będzie jeździł tak. No jest to, jest to problematyczna sytuacja, nie? Na pewno jedną linię musimy zrobić tak. Jest kółko, trójkąt, kółko, trójkąt, kółko. Jak widzicie, udało nam się tutaj fajnie połączyć.
e, tą sytuację. No i wchodzimy w kwadrat, nie? I jest super. I to jest nasza pierwsza, pierwsza linia, która sobie jako tako poradzi. Możemy dorzucić tutaj panu wagonik, bo on tutaj ma bardzo dużo pasażerów do zabrania i tutaj zaczynają się troszkę niepokoić. Więc to jest nasza pierwsza linia, w której sobie zielony będzie jechał tak i będzie sobie zawracał i będzie mu fajnie, nie? No i teraz weźmy sobie drugą linię, czyli czerwoną, w której będziemy sobie szli od kółka do trójkąciku, z powrotem do kółka i możemy iść do kwadratu i z kwadratu do kółka, nie? To jest nasza druga linia, w której połączyliśmy sobie kółko, trójkąt, kółko, trójkąt, kółko, kwadrat. Tu mamy przystanek przesiadkowy, w którym jest kółko, kwadrat, kółko, trójkąt, kółko. I generalnie uniknęliśmy największych naszych problemów, czyli połączenia tych samych linii, tych samych figur jedna po drugiej i powinno to nam teraz troszeczkę lepiej zafunkcjonować. Geometria. Kasowania to się z S F A nauczyłeś. No jest taki wariant, Feli. No i teraz powinno nam tutaj troszeczkę zawsze ktoś wysiąść i zawsze ktoś wsiąść, nie? No i tutaj jak widzicie jest ten problem, że muszę znowu trójkąt, trójkąt zrobić połączenie i ja bardzo tego nie chcę zrobić, a muszę. Więc zrobimy to połączenie. Mamy na szczęście dostępną jeszcze jedną linię i jeszcze dwie lokomotywy, więc nie ma tutaj paniki. Jak będzie się tutaj coś złego działo, to po prostu będziemy mogli sobie, no i znowu kółko. No i to jest problem, bo znowu mam kółko, kółko, tu mam trójkąt, trójkąt, więc chciałbym to jakoś spróbować rozwiązać, czyli na przykład przeciągnąć to tak, żeby był kółko, trójkąt, kółko, trójkąt, kółko, kwadrat, kółko, nie? Otrzymałem nową lokomotywę i chyba zdecydowanie, jak nie mam do wyboru żadnego tunelu, to chyba zdecydowanie wezmę jak na razie wagon, bo z liniami jeszcze mam jedną linię w zapasie, nie ma paniki. No i moi drodzy, nie wygląda na razie ten Berlin źle. Nie mamy tutaj okrągłych linii, czyli nie mamy... Oho, diament się zaczyna, więc możemy tutaj go sobie po prostu na razie wprowadzić. Nie ma tutaj paniki. Wiem natomiast, że panika zaczyna się tutaj, więc musimy tutaj odpalić drugą lokomotywę, która będzie zbierać e, różne, różnych pasażerów. Nawet, zobaczcie, nie zebrała za dużo, bo tam tylko kółko jest zbierane, więc ona w linii, ona w drodze powrotnej będzie zbierała więcej. Ona będzie zbierała w drodze powrotnej więcej, chociaż my tu nie mamy żadnych kółek. Halo, halo, my musimy tutaj reagować, czyli dodać wagonik. Bo tu się zaczyna sytuacja problematyczna. W ten wagonik muszą wsiąść te, co migają. Bo my tu nie mamy żadnych... Tu, zobaczcie, dwanaście trójkątów chłopina wiezie. No niestety kółko, kółko. dwanaście trójkątów chłopina tu przywiózł. No i wyładował trochę ruch, nie? Wyładował trochę ruch. Ci pasażerowie tutaj się przesiadają.
No i jako tako to funkcjonuje, czyli co mamy? Czerwony krótki i czerwony długi, a na tej trasie mamy zielony długi tylko, tak? I możemy dodać zielony krótki w takim razie. Niech on sobie tutaj jeździ, ten sobie przeciągniemy tutaj. No jest w porządku, tak? Jesteśmy mniej więcej zadowoleni z tego biznesu, który nam się tutaj dzieje. Odblokowałem osiągnięcie Moc Karten, cokolwiek to znaczy. Jakieś niemieckie skille odblokowałem. Maciek próbujący wytłumaczyć zadanie nauczycielce. Tu jest kółko, kwadrat, kółko, trójkąt, więc teraz mam kółko, kółko, trójkąt, więc muszę zrobić kółko, trójkąt, trójkąt, kwadrat. No coś w tym stylu, ploczku. Eee, to mi się nie podoba, że to tak brzydko jest. Halo. Weź to ładniej tak połącz. O. A nie tak jakoś koślawie. No i znowu kolejne kółko. No i to kółko kolejne jest problemem, bo musimy je zrobić jakoś tak, bo nie mam tuneli, tak? Nie mam tuneli, mam jeszcze jedną lokomotywę i jedną linię w razie czego do odblokowania, więc tą lokomotywę trzymamy na tą linię, gdybym chciał ją odpalić. Problemy się tutaj zaczynają, bo no tutaj przydałby mi się jakiś trójkąt, bo tego nie odbiorę. No dobrze, że ta ekipa wraca, więc ten autobus troszeczkę, to przeciągniemy. Ten autobus troszeczkę rozładuje, mam nadzieję, jak zdąży. Tutaj ktoś, nowa lokomotywa yy, i nowy tunel, zdecydowanie tak. Tutaj musimy rozładować dość szybko. Dobra, uda nam się rozładować, uda. Nie muszę nowej lokomotywy dodawać, w porządku. Ale jest to problematyczne, jak widzicie. I kolejne kółko. No i ta gra mnie troluje, albo tu mi zrobi dziesięć kółek, albo tu mi zrobi dziesięć kółek. No i to mnie trochę niepokoi. Nie wiem, czy chcę wykorzystać ten tunel, żeby od razu tutaj jechać z tym kółkiem zielonym, no ale pojedźmy. Pojedźmy, moi kochani, pojedźmy i w związku z tym, że mamy dwie jeszcze wolne lokomotywy, to je tutaj uskutecznimy, żeby tutaj odblokować całkowicie linię czerwoną i poradzić sobie z linią zieloną. I teraz powinniśmy mieć przez dłuższy czas spokój, pod warunkiem, że nie mam oczywiście tunelu, więc mam problem z tym kółkiem, tak? Więc mam problem z tym kółkiem, a to znaczy, moi drodzy, że żeby rozwiązać problem z tym kółkiem, to muszę jednak skasować tą linię, wziąć ten tunel tam. Tak, czyli generalnie muszę skasować tą linię, przeciągnąć tą linię tu, a wziąć ten tunel tutaj na górę, tak? I znowu mam ten problem, że mam sześć kółek połączonych pod rząd ze sobą i jest to, i jest to lipa, tak? Znowu mam sześć kółek połączonych ze sobą i to źle wróży. I to naprawdę źle wróży, moi drodzy, ale tak poważnie, poważnie. Myślę, że skorzystamy z trzeciej linii, po to tylko, żeby zacząć łączyć te takie też newralgiczne punkty, ale jak my je połączymy? No, jest dramat, jest dramat, moi kochani.
E, pauza, pauza Macieju, bo zaczynamy, a już jest koniec. Jezu, jaki szybki odcinek nam wyszedł, jeszcze raz. Jaki szybki odcinek nam wyszedł. No zobaczcie, to nie jest taka prosta gra, jak wam się wydaje, moi kochani, że tu jedzie sobie autobusik i jest wszystko pięknie, świetnie i, i sympatycznie. X D, dokładnie X D. Ale wszystko zaczęło się chrzanić w momencie, kiedy dostałem trzydzieści osiem kółek znowu obok siebie. No i to był ten problem, w którym Maciej sobie przestał radzić. Nie? To był ten problem, w którym Maciej sobie przestał radzić. No na początku widzicie, jest fajnie, jedzie sobie autobusik, jedzie sobie metro, zbija sobie wagoniki, zbiera sobie pasażerów, jest śmiesznie i sympatycznie. No chłopaki się śmieją tam na, disk- na Discordzie teraz, bo, bo jest taki oddzielny kanał do moich live'ów wewnętrznych na Discordzie i właśnie tam weszli, się śmieją. Ogląda w tej chwili dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć chyba osób, dziewięć, nawet sporo jak na prawie północ. Czuję się jak na Twitchu, tak? Na Twitchu też często mam taki, taką widownię. Mm. No i dobra, moi drodzy, to ja mam taką propozycję, żebyśmy to zrobili tak. I niech on sobie jeździ z tego trójkąta do, do kwadratu i tyle, no. Niech on sobie jeździ z tego trójkąta do kwadratu na razie. Nic mu się tam nie dzieje. Ty sobie dojedź do tego kółka i mamy kółko, trójkąt, kwadrat, kółko, trójkąt, a tu jest trójkąt, kwadrat, więc jest w porządku. Wszyscy czekają na dwunastą, aby warto odebrać, dokładnie. Zamiast robić długie linie, zrób więcej linii, masz trzy na start. Punktów nie ma jak zbierać. No nie ma, dokładnie, Ploczku. Tutaj na live nie ma punktów. E, możemy zrobić jakąś krótszą linię, ale wtedy trzeba by było zrobić e, tak, że skasować to, skasować to, tą linię przeprowadzić tu, tą linię przeprowadzić tu. I teraz mamy sobie elegancko, wykorzystałem jeden tunel, który, dwa tunele w zasadzie, e, ale to mi się nie podoba ta linia, więc, e, więc ta linia musi troszeczkę inaczej funkcjonować. Czekam, aż tutaj się coś pojawi, bo jeszcze muszę tutaj się dostać jakoś, no to tu się dostanę tak, nie? Będzie kółko, kwadrat, trójkąt, kółko. O, tu jest też fajnie, bo tutaj sobie idziemy w tą stronę. No jest elegancko. Zaczyna jest elegancko, mamy jedną wolną lokomotywę i jedną wolną linię, więc jesteśmy w stanie tą jedną linią nawet tutaj zrobić takie chytre połączenie. O, pyk, pyk. I zrobić sobie nowa lokomotywa i nowy wagon. Jesteśmy w stanie nawet tutaj zrobić sobie takie połączenie, że to będzie taka linia wspierająca, wożąca z jednego końca na drugi w poprzek. Taki Maciej będzie sprytny. Taki Maciej będzie sprytny, że nawet może skasować tutaj tą linię i tą linię, przestawić tak, nie? Teraz czerwona będzie sobie jeździć tak i nawet może tu teraz dopiero do góry jechać, nie? Czyli tak i w zasadzie mieć już taki minimalny okrąg, nie?
Powiedzmy, czerwona linia już ma okrąg, zielona sobie tutaj kręci się. Eee, ciemnozielona sobie pójdzie tutaj, tak? I zjedzie sobie na dół. I teraz generalnie sobie też już jeździ tak. Zaraz to musimy zbadać, jak to będzie. No znowu zaczyna nas gra trollować tymi okręgami. Nie wiem, czy ta gra ma w skrypcie po prostu Rajes, Rajes nastawił mi, że same okręgi ma sypać. Nie mam pojęcia, czy to Rajes zrobił, czy nie. Czy mam wolny tunel? Nie mam wolnego tunelu, więc nie połączę tego w kółko. A szkoda, bo, bo byłoby fajnie, gdybym miał wolny tunel, ale mam tylko... E, mam mało tuneli, nie? Dobra, mamy wolną jedną lokomotywę, jeden wagon. Czy jest do czegoś nam to potrzebne? Czerwony sobie jeździ tutaj w kółeczko i ma kółko, kwadrat, kółko, trójkąt, więc on sobie tutaj radzi. Zielony ma kółko, kwadrat, kółko, trójkąt i sobie radzi. Jasno-zielony ma kółko, kółko, to jest niebezpieczne. Trójkąt, trójkąt to jest bardzo niebezpieczne. I musimy coś z tym zrobić. I musimy coś z tym zrobić, moi drodzy. To możemy połączyć, to nie jest jakiś problem. Jest tak, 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 trójkąt. No i tutaj ten trójkąt z trójkątem mi się nie podoba i kółko z kółkiem mi się nie podoba. Gdybym miał więcej tuneli, to mógłbym zrobić to tu, tak? Czyli kółko z trójkątem i tu połączyć, bym miał ładną pętelkę. <clears throat> Ale nie mam tyle tuneli, nie? Więc muszę tutaj poczekać na rozwój sytuacji. Fajny tytuł odcinka będzie. Kółka wszędzie kółka. Ale ten trójkąt. Maciek kółek zawsze jest najwięcej, później trójkątów i na końcu kwadratów. Okej. Okej. <laughs> Rita ci widzę poprawił. Zielona linia nie ma kwadratu. Zielona linia ma kwadrat, a jasno-zielona linia nie ma. Nie, no ma, to jest kwadrat, nie? Czy to nie jest kwadrat? To nie wygląda wam na kwadrat? Nie, to wygląda na kwadrat, tylko trochę przechylony, nie? Eee, wagon. Idziemy w wagony, a nie w linię. Ja lubię mało linii, a obciążone, więc wiecie. Kółek pojawia się zawsze najwięcej, potem trochę mniej trójkątów, no to już czytałem. Dobra. Co mam z tym trójkątem zrobić? To jest pytanie za sto miliardów punktów. No przecież ta linia nie może tam jechać. Eee, ta linia nie może tam jechać. Tu jest gwiazdka jeszcze jakaś. To to połączę, no, no to, to, to co z tym zrobię, tak? No i znowu będę miał trójkąt, trójkąt, nie? Ale może, może coś po drodze nam zaraz skoczy, zobaczymy. Na razie mamy, moi kochani, a co on takie jasne te niebieskie pozbierał, jasne te kwadraty. Na razie mamy dwa wagony, o Chryste, i co teraz? Boże. Co tu się dzieje, moi drodzy? Ja już mam, ja już mam mokro w majtkach, nie? Ja już mam mokro w majtkach, nie wiem, co się dzieje. I daj mu wagon. Czego to się tak świeci? Daj mu wagon, niech on pozabiera tych, co tam... Boże, i nie mam teraz wagonu, nie? Tego tunelu nie mam. Więc muszę to przeciągnąć jakoś tak. Chryste Panie.
Dobra, pomalutku. Co się tu dzieje w ogóle? Tu jest dzwonek jakiś, tu ludzie się burzą, ale to zaraz wsiądą w ten autobus i tutaj się przestaną burzyć. To mi tu w ogóle nie pasuje. Problem tej mapy jest taki, że kompletnie nie ma tuneli. Kompletnie sobie nie radzę. Mam trzy linie, które są kompletnie beznadziejne. Tu znowu ktoś płacze, że nie może się załapać na ten, na wakacje z blondynką. Znowu ktoś płacze, że nie chce się, nie może się załapać na wakacje z blondynką. Zaraz się załapiecie na te wakacje z blondynką. Nie płaczcie. Już jedzie autobus. Już jedzie. Już jedzie autobus. Zabierze was kilku na te wakacje z waszą wymarzoną blondynką, ale to jest ciągle mało. To jest ciągle mało. Dobra, wsiadaj, chłopie. Zabieraj ich wszystkich w diabły. <gasps> A bo nie mam tu kwadratu. Dobra, dobrze mówiliście, że nie mam tu kwadratu. I ci ludzie, pauza, pauza Macieju, pauza. Dobra. Musimy tu wymyśleć kwadrat. Chryste Panie. To nie jest kwadrat w takim razie. To jest jakiś dziwny kwadrat, tak? A czemu to się świeci na zielono? Ktoś mi to wyjaśni? Że to się świeci na zielono, że to są o te kwadraty boczne, czy jak? I że ci ludzie mają dojechać tu? Czy czego oni tu nie wysiedli? Czego oni tu nie wysiedli? Ja się pytam. Czego oni tu nie wysiedli, żeby poczekać na przesiadkę, żeby dojechać tu? Czego oni wracają? Kto to jest w ogóle? Rąby, ja to rozumiem, ale czemu oni wracają? Czemu oni wracają? Dlaczego oni wracają? Dlaczego tu nie wysiedli i nie czekali na autobus, żeby pojechać sobie tymi swoimi rąbami do rąbów? Co? Dlaczego? Dlaczego? No dobra, musimy to połączyć z tym jeszcze, tak? W takim razie. Nie mogę tu połączyć. Gdzie ja mam kwadraty w ogóle? Ludziska, ja mam jeden kwadrat na całej mapie. Jeden mały, jeden kwadrat na całej mapie. A tak mam żaden, żaden kwadratów nie mam. Mam tylko jeden kwadrat na mapie. Jak ja mam tu doprowadzić jasno-zieloną linię bez tunelu, bez niczego? Tak? Muszę to tak zrobić, tak? Jasno-zieloną linię dodaj do trójkąta. Do jakiego trójkąta? A teraz jedzie do kwadratu i jest wszystko w porządku, tak? Czyli wszystkie jadą do kwadratu. Zrobiłeś, to zrobiłem. Co chciałem, aha. Jasną zieloną dodaj do trójkąta. Przeciągnąłem ją do kwadratu. Odpowiedź Feliura. Zrobiłeś to, co chciałem. Ech. I wy się później dziwicie, moi kochani, że ja ten mój czat discordowy to czasem po prostu opluwam. No cytuję wam po prostu, cy, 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 cytuję. Jasno-zieloną linię dodaj do trójkąta. Przeciągnąłem ją do kwadratu. Zrobiłeś ja co chciałem. No.
Jasne, moi kochani, jasne. Dobra. Problem jest taki, że nie wiem, jak tutaj zareagować na tą sytuację urbanistyczną. Najprawdopodobniej trzeba będzie zabrać ten pociąg i go postawić tutaj. Pytanie, czy on się tak da przenieść, czy dopiero jak odjedzie, gdzieś dojedzie. Niech on zabierze te kwadraty stąd. Mam nadzieję, że on tutaj jak gdzieś wysiądzie, to zginie i, i normalnie się tam przeteleportuje jakoś magicznie. O, właśnie tak. To jest dobre metro. On się przeteleportuje, zabierze je i pójdzie do tych kwadratów z nimi, nie? Okej, to jest miejsce, w którym stykają się wszystkie trzy linie, więc wszystkie jakieś przesiadkowe problemy. Yy, wagon, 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 chyba znowu wagon. Chociaż może już linia i próba czegoś podzielenia. Nie, wagon. Moi drodzy, my jesteśmy ambitni gracze, my tutaj e, będziemy e, powiększać nasze, nasze autobusy i tramwaje. Ty tutaj jedź też, odbierz trochę tego ludu. No i sobie dajemy radę. Dajemy sobie radę, jesteśmy dobrymi, dobrymi graczami. Mamy bardzo długą tą jasno-zieloną linię. Generalnie jakbym dostał tunel chociaż jeden, to wziąłbym to jakoś połączył z tym, bo tutaj ta, ten wyjazd jest strasznie nieopłacalny, ale tak strasznie. Dobra, on trochę ich zabierze, tych co marudzą. Mam nadzieję, że w drodze powrotnej zabierze jeszcze kilku tych, co marudzą. Okej. Tu mam jeszcze jakiś znaczek Zodiaku. Tu mam jeszcze jakiś znaczek Zodiaku. Wszystko mamy na razie połączone. Mamy czerwoną linię, która jest w miarę krótka, ale, ale ona sobie radzi po prostu jedną lokomotywką i sobie tak jeździ w kółko. I tu się nic jej nie dzieje, ma i kwadrat, i kółko, i trójkąt, więc ona sobie co... To jest moja najlepsza chyba linia, odkąd gram w tą grę. Krótka, zwięzła na temat, łączy wszystko, co może ze wszystkim i jest świetnie, tak? Żadnych zawiłych zakrętów, niczego. Gdzie nie podjedzie, to kogoś wysadzi, kogoś wsadzi, a tu mi wwalili kolejne kółko. Jakby Maciej miał za mało kółek, to jeszcze dostanie dodatkowe kółko, które do niczego mu nie posłuży. I ta linia jest fantastyczna, bo ma kółko, kwadrat, kółko, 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 trójkąt. Fantastyczna niebieska linia, w której, moi drodzy, cały biznes polega na tym, że kolej zwozi wszystkie kółka z okolicy, znaczy zwozi wszystko, co nie jest kółkiem z okolicy, stąd zabiera kółka, stąd zabiera kółka, które rozwozi gdzieś i generalnie nic więcej nie robi. To jest wspaniała linia, moi drodzy, wspaniała linia. Wspaniała linia, kółko, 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 kółko pogania. Najlepsze jest to, że nie mam nic więcej, ani tunelu, ani lokomotywy, ani nic. Ta czerwona linia mi się tutaj zapycha w te rąby, w te kółka i to jest też problem, bo to mi się nie podoba. Bo nasze gdzieś tutaj... Skąd ich się tu tyle nabrało tak w ogóle? Skąd tych pasażerów tu tyle jest? Tu wszyscy powinni wysiąść, tak? Bo są przesiadki. Halo.
I on tutaj powinien elegancko pusty zajechać i zabrać tych ludzi stąd. Dobra, jest ok. Lokomotywa, wagon. Wagon, pewnie, że wagon. Damy tutaj czerwonemu drugi wagonik. I drugą lokomotywę tymczasowo. Tutaj drugiej lokomotywie damy ten wagonik, nie? A ten kwadrat nie jest tutaj najgorszy. Eee, ten dru-, ten kwadrat nie jest tutaj najgorszy, bo my sobie tutaj zrobimy go tak o, nie? Przynajmniej na razie. Boże, ten cały zapchany jedzie. No wysiadajcie te wszystkie trójkąty, Chryste Panie. Wszystkie trójkąty tu zajechały. Dwa autobusy trójkątów. A co tu się dzieje? Dramat. Zabieraj tych ludzi stąd, chłopie. I znowu kółko. I znowu kółko, no. I znowu kółko. I znowu kółko. Dobra, kółko kwadrat i to jest kółko kwadrat. Nie łączymy tego, żeby nie było kółko kółko, nie? Nie mam tutaj żadne, no nie mam nic kompletnie, co mogę dodać. Oho, koniec gry. Pauza, Macieju, pauza. Musimy coś tu wymyśleć. Co tu się stało? No oczywiście co się stało, moi drodzy? No stało się to, co mówiłem, czyli kółko, kółko, kółko i, i, i linia się zapycha, tak? Bo, bo tutaj zanim kółko gdzieś odda ta linia, no to tu część tych kółek może zostawić, albo wiezie gdzieś tu aż, tak? Eee, znaczy nie kółek, przepraszam. Te trójkąty stąd zawozi tu, więc generalnie nie powinno mieć problemów. Problem jest taki, że, mm, że tu na tej chyba linii za dużo było. Jeden autobus z dwoma wagonami był wystarczający. Tutaj autobus z dwoma wagonami może też był wystarczający. No to jest dość długa linia, ale tu też były dwa wagony, dwa wagony, dwa autobusy z dwoma wagonami. Więc coś tutaj nam nie pykło. Jestem ciekaw, czy to już będzie G G. Tak, to jest G G i to jest idealne G G, bo kończy się odcinek. No moi drodzy, nie jest to takie proste, jak widzicie. Zrobiliśmy w Berlinie, udowodniliśmy, że niemiecka komunikacja wcale nie jest najlepsza. czterysta sześćdziesiąt dziewięć, dzięki temu możemy teraz zagrać w Melbourne, a później Hongkongu, a po Hongkongu będziemy mogli zagrać w Osace, podobno najbardziej porąbanej mapie, więc będziemy sobie tutaj ją bawić. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej gierce, czy wam się podoba Maciej, który niszczy system komunikacji w każdym mieście na świecie i potrafi to zrobić w bardzo dyskretny i elegancki sposób. Jeżeli wam się podoba, dajcie znać. To jest pomysł na jedną z serii obok właśnie shakesowych, tych o dziesiątej trzydzieści, zamiast flya na przykład czasem, e, mini metro. Jeżeli wam się podoba, dajcie znać, jeżeli nie, też dajcie znać. A ja was pozdrawiam, trzymajcie się, siemano i pa pa!